Niemiecki rząd słynie z tego, że nie lubi wydawać pieniędzy, co jest jedną z przyczyn tego, że mają problem gospodarczy. Boją się poluzować politykę fiskalną, bo luźniejsza polityka fiskalna prowadzi do wyższej inflacji, ale teraz akurat by im się przydała, bo by im troszeczkę rozkręciła gospodarkę.
Przydała. Sierpień to jest jeden.
I Niemcy stają się coraz mniej istotnym partnerem handlowym na tych rynkach, które są dla nich najważniejsze. I być może po 7 latach wychodzi na to, że Trump im złamał wtedy ten model gospodarczy oparty na eksporcie.
Staram się mieć od samego początku minę poważną, bo tematy, kiedy myśli się o Niemczech i ich stanie gospodarki, a jeszcze ma w tyle głowy to, co przez lata wkładano nam, że Niemcy są najważniejszym partnerem handlowym Polski.
I że są super.
Myślę, że wtedy byli super.
To taki niedościgniony wzór.
Dokładnie tak było,
Z autostradami na czele.
ale to się cholera skończyło. I teraz największe wyzwanie jest takie, żeby to nie był najbardziej depresyjny odcinek ekonomicznie, o jakim sobie można pomyśleć, ale niewykluczone, że tak będzie. Dzień dobry, panie Rafale.
Dzień dobry, guten Morgen. Tak, wygląda na to, że gospodarka niemiecka jest taka trochę kaput i najciekawsze jest to, że tak właściwie chyba nikt nie ma pomysłu, co z tym zrobić, bo wygląda na to, że zepsuło im się wszystko naraz. I jak sobie patrzymy czasami na składowe dochodu narodowego, prawda, i tam jest konsumpcja, czyli nasze własne wydatki i inwestycje ze strony przedsiębiorstw, i eksport, czyli tak właściwie wydatki konsumentów, którzy mieszkają w innych państwach, i jakieś tam wydatki rządowe też, inwestycje, tak.
Usługi, te rzeczy.
Jest dużo tych takich części składowych i najczęściej jest tak, że jak jedna zachoruje, to reszta ciągnie do przodu, <laughs> prawda?
To.
Polska gospodarka, fenomen wzrostu gospodarczego w Polsce w ciągu ostatnich 30 lat na tym właśnie polegał, że szliśmy do przodu dzięki konsumpcji, ale jak nam konsumpcja od czasu do czasu siadała, to wtedy włączał się eksport nagle, tak? I dzięki eksportowi szliśmy cały czas takim równym krokiem do przodu. Aż do pandemii, kiedy była recesja, tak? Ale wcześniej przez 30 lat to wszystko wyglądało bardzo elegancko. A jak dzisiaj popatrzymy na gospodarkę niemiecką, to im wszystkie te części składowe siadły w tym samym momencie i nie ma ani jednej, która by to pociągnęła do przodu. W związku z tym oni stoją w miejscu, PKB im w ogóle nie rośnie, a jeśli chodzi o przemysł, to oni szczyt koniunktury zanotowali w 2017 roku, czyli 7 lat temu i od 7 lat mają taki powolny spadek. W związku z tym różni ekonomiści zaczynają dochodzić do wniosku, że to nie jest kwestia cyklu, który ma dołki i górki, prawda?
Jasne.
I się zdarza i to jest normalne, tylko że to jest jakiś problem strukturalny w gospodarce niemieckiej i że w związku z tym, że to jest strukturalne, to oni sami bez głębokich reform z tego nie wyjdą.
Tylko za długo trwający dół. I teraz rozpakujemy sobie te Niemcy bardzo, bardzo, bardzo wyraźnie. Deutsche Welle przede mną. Uwaga, pierwsza informacja, w sumie pozytywna. Inflacja w Niemczech najniższa od lat.
Kolejna informacja, ankieta, niemal depresyjne nastroje firm. Kolejna informacja, niemiecka prasa o spadku koniunktury, ostrzeżenie dla rządu. Kolejna informacja, Tesla pod Berlinem, firma sprawdza pracownikom L4. Jest pozytyw, który mówi o tym, że niedługo ruszy bezpośredni pociąg z Berlina do Paryża i będzie jechał szybko, no a potem pojawiają się kolejne złe informacje z ich gospodarki, tak jak mówisz, właściwie z każdego obszaru. Bo wielu z nas pewnie skupiło się na informacji, że Volkswagen, czyli jeden z symboli Niemiec i niemieckiej gospodarki, mówi, żebyśmy w ogóle przetrwali jako firma, musimy zamykać fabryki Volkswagena w Niemczech i być może otworzymy je w Polsce.
Tak.
Ale samo zamknięcie w Niemczech...
No, z tym otwieraniem w Polsce to żeś dorzucił teraz z głowy chyba.
Z nadziei. Ale samo to, że do tego może dojść, jest jednym z pierwszych wyraźnych i takich trochę globalnie zaciekawionych spraw.
Tak, to jest wręcz szokujące, bo Volkswagen nigdy
Brakowało mi słowa.
tego nie robił w swojej dotychczasowej historii. Więc tak, Niemcy są w szoku. I to jest jedna z tego typu właśnie poza makroekonomicznych i bardziej takich symbolicznych informacji. Więc ten Volkswagen, który mówi jasno, obniżamy prognozy, mamy ciężkie czasy przed sobą, być może będziemy musieli zamykać fabryki, nie te, które otworzyliśmy gdzieś tam za granicą, tylko fabryki w Niemczech, ponieważ one ze wszystkich naszych fabryk są najmniej konkurencyjne, co też o czymś świadczy, prawda? Więc generalnie niemiecka gospodarka traci konkurencyjność. Druga informacja, też taka dość symboliczna była, ona zresztą nas też dotyczyła, bo była na temat Intela, który miał budować potężną fabrykę w Magdeburgu i się z tego wycofał. Przy okazji miał też pod Wrocławiem budować drugą fabrykę, ale ta niemiecka miała być kilka razy większa, więc my to przeżyliśmy no, z przykrością, tak, bo straciliśmy dużego inwestora, ale ten inwestor u nas miał zainwestować chyba 4,5 miliarda euro, czy dolarów, teraz już nie pamiętam, a w Niemczech 30, więc prawie 8 razy więcej, tak?
Jasne.
Więc chociaż widziałem takie żartobliwe, chociaż tak właściwie może one zupełnie nie są żartobliwe, tylko na serio, że Niemcy dzięki temu, że nie będzie tej inwestycji Intela, to przyoszczędzą troszeczkę w budżecie, ponieważ mieli dorzucić ze swojej strony 10 miliardów euro. I teraz nie trzeba będzie tego dorzucać. Swoją drogą politycy w Niemczech już się kłócą, co z tymi pieniędzmi, które nagle im spadły z nieba, zrobić. Więc ten Intel, to jest druga historia, której oni mają.
No, trzecia, jeśli się mamy tak przerzucać, moja w jakimś sensie ulubiona, bo mnie ta branża bankowa ostatnio fascynowała. Był taki moment, kiedy UniCredit, włoski bank, nie miał najlepszego czasu.
Nie miał. W ogóle żaden włoski bank nie miał. Tak.
Dokładnie. Ale okazało się, że przyszedł tam naprawdę niezły menadżer, ogarnął tę instytucję i dzisiaj oni dogadali się z niemieckim rządem, mówiliśmy o tym w jednym z wydań Ekonomicznie i Brief, kupili sobie część akcji. Ale nie poinformowali, że są w stanie kupić sobie już poza zgodą jeszcze więcej tych akcji. Dzisiaj tak naprawdę Są w stanie wejść na całkiem sporą część akcji Commerzbanku, czyli jednego z największych niemieckich banków. No i zaczyna się lament, mogą go przejąć, zaczyna się lament, że Włosi nam zabierają jeden z naszych kolejnych symboli.
I mogą go przejąć po prostu. Mhm.
I znów tutaj jest ten kamyczek do ogródka, który pięknie zarysowałeś na samym początku. No nie ma się gdzie się nie rozejrzysz, tam źle.
Tak. I to też jest takie mocno symboliczne, zwłaszcza ze względu na to, że to jest włoski bank właśnie, bo mam wrażenie, że tak jak przez lata obserwowałem niektórych niemieckich dziennikarzy ekonomicznych na Twitterze, zawsze się dziwiłem, że im tak odnosiłem takie wrażenie, że tak bez problemu im przychodzi to jechanie po tych Włoszech, krytykowanie tych Włochów za to, że oni są leniwi, że są gorzej zorganizowani. Oni tam wyjeżdżali na wakacje do Włoch, to wrzucali zdjęcia i mówili, zobaczcie, znowu autostrada zamknięta, nikt na niej nie pracuje. No Włochy, nie? Zresztą każdy, kto był we Włoszech, to wie dokładnie, że tam tak jest. Natomiast zawsze miałem wrażenie, że ci Niemcy mówią to z taką wyższością, tak? Że oni po prostu są lepsi, mają lepszą gospodarkę, a Włosi są gorsi, mają gorszą gospodarkę. I że tak już jest i że zawsze tak będzie. I teraz <laughs> nagle dobrze zorganizowany, bogaty, wysoko wyceniany, włoski, zdrowy bank przejmuje mniejszy niemiecki bank, który ewidentnie ma problemy. I to się, podejrzewam, przeciętnemu Niemcowi kompletnie nie mieści w głowie, bo to jest przekreślenie stereotypów, które obowiązują u nich od wielu lat, prawda? Jeśli już, to powinno być odwrotnie, a nie, że Włosi przejmują niemiecki bank. I to też druga sprawa, to to, że zjeżyli się politycy niemieccy, kiedy tylko to usłyszeli, że ten UniCredit ma większy pakiet w Commerzbanku niż się wydawało, niż im tam rząd sprzedał i że w ogóle mają ambicje, żeby ten pakiet zwiększać i żeby mieć coś do powiedzenia w tym niemieckim banku.
Tak jest.
I wręcz kanclerz Niemiec Olaf Scholz, on, z tego co pamiętam, on chyba wyszedł i powiedział po prostu, że on się nie zgadza. Że nie. I ci inni ludzie, Lindner, czyli szef FDP, koalicjanta w rządzie niemieckim, też wyrażał się może w sposób mniej jasny, ale też, że absolutnie przeciwko. I wiesz, i po mediach to latało, że absolutnie nie. I jakoś tak po 2, 3 dniach oni się zreflektowali, że tak właściwie kanclerz Scholz nie ma nic do powiedzenia w tej sprawie, bo on nie może zabronić kupowania akcji na giełdzie Włochom.
I na rynku, tak.
I więc tutaj kanclerz krzyczał, że nie, a Włosi w tym momencie sobie zwiększyli pakiet z 10 do 21%, bo UniCredit już ma ponad 20% w Commerzbanku i w tym momencie już nie ma wyjścia.
Tak.
I szefowie UniCreditu i Commerzbanku już odbywają wspólne, już, że tak powiem, Szef Commerzbanku był na spotkaniu u prezesa UniCredit i przedstawiał mu swoje plany i programy i prezes Commerzbanku mówi, że on wolałby się rozwijać w sposób niezależny i samodzielnie i ci Włosi mu do niczego nie są potrzebni. No ale jak już są, no to trzeba coś tam pogadać, tak.
Pogadajmy. Ale ładnie powiedziałeś, że był na spotkaniu, a nie na dywaniku. Jeszcze. Przy 21 nie masz dywanika.
To znaczy, to było chyba spotkanie w ogóle takie przez internet, prawda?
<laughs> Ja rozumiem.
Na jakimś Zoomie sobie pogadali, coś w tym stylu.
Jasne. Mówię to pół żartem, pół serio, ale wracając do...
Ale tak to wyglądało mniej więcej, że był na dywaniku, tak? Ci tutaj weszli, kupili 20%, czyli są absolutnie największym akcjonariuszem w tym banku.
Mhm.
I wcześniej mówiono o tym, że grozi przejęcie banku ze strony włoskiej i że jest taki scenariusz. Tak właściwie to się stało.
Mhm.
Znaczy oni nie mają ponad 50% pakietu, ale nie muszą go mieć, bo to jest spółka, której akcjonariat jest bardzo mocno rozproszony na giełdzie i tam jeśli oni mają już ponad 20%, no to rządzą w tym banku, mam wrażenie.
Mhm.
Znaczy, żeby ich zablokować, to ktoś inny będzie musiał skupić jeszcze większy pakiet. Nie można tego wykluczyć, ale niemiecki rząd raczej tego nie będzie robił, ponieważ słynie z tego, że nie lubi wydawać pieniędzy, co jest jedną z przyczyn tego, że mają problem gospodarczy.
Mhm. Mhm. No, ale jak popatrzymy sobie na ten problem, to co ja próbuję notować, szykując się na spotkanie, ale jednocześnie słuchając ciebie teraz, no to mamy Volkswagena, ale też powiedzieliśmy sobie Volkswagen i pojechaliśmy dalej, nomen omen.
No tak.
Ale jak popatrzymy sobie dzisiaj na Volkswagena i na to, jak on się też zmienił przez lata, no to to jest Audi, to jest Bentley, to jest Porsche, to jest Seat, to jest Skoda, to jest Lamborghini i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest konglomerat naprawdę dużych marek, tak?
Wielu marek, tak.
I teraz nagle ta firma mówi wprost, żebyśmy mogli, bo tam jest duży problem z marżą i żebyśmy mogli w ogóle poprawić to i żyć, to my musimy zacząć zamykać fabryki, tak? Więc to w tym sensie nie chodzi tylko o to, że nie będzie za chwilę Golfa, tylko że to dotyczy gigantycznej firmy motoryzacyjnej.
Tak. I mają problem, tak. Tak, chociaż największy problem z marżą dotyczy właśnie marki Volkswagen, bo jeśli chodzi o te inne marki, zwłaszcza te luksusowe, to tamto sytuacja wygląda lepiej, natomiast tutaj jeśli chodzi o markę Volkswagen, to tak jest zdecydowanie duży problem.
Mhm, tak. No zakładam, że na Bentleyu masz trochę lepszą, tak. Plus dochodzi też ta sytuacja, że wyskoczymy poza granice Niemiec, ale to też jest duże wyzwanie. Cała Europa zresztą je ma, Stany Zjednoczone też. No to jest duża konkurencja motoryzacyjna z Chin, która do tej pory może nie tyle nie była brana pod uwagę, ale stała się tak wyraźna, że dzisiaj w kontekście aut elektrycznych to jest bardzo widoczne, bo to Chińczycy mają najwięcej aut elektrycznych, sprzedają najwięcej aut elektrycznych na świecie i zepchnęli już Teslę.
Mhm.
Natomiast rozglądają się za otwieraniem fabryki w Europie Chińczycy, a w Niemczech słyszymy o tym, że być może trzeba będzie to zamknąć, więc to jest też jakaś na motoryzacyjnym rynku specjalna presja, że ostatnio w Niemczech na szczycie było takie spotkanie właśnie wszystkich szefów firm motoryzacyjnych, bo Niemcy przecież tą motoryzacją stały, przynajmniej z naszej polskiej perspektywy.
Tak, to był główny produkt eksportowy niemiecki, tak.
Każdy chciał mieć albo jedno, albo drugie, albo trzecie auto, ale tamta.
Mhm.
A teraz się okazuje, że totalnie to się zaburzyło.
Tak, jeśli chodzi o otwieranie fabryk w Europie przez Chińczyków, to właściwie można powiedzieć, nie skłamię zbyt mocno, jeśli powiem, że właśnie otwierają fabrykę w Tychach.
Skłamię, bo wcale jej nie otwierają, bo ona już istnieje od wielu lat. Można, raczej bardziej pasuje słowo, że przejęli tą fabrykę w spółce ze Stellantisem, czyli z dawnym Fiatem, tak?
Tak.
Bo w dawnej fabryce Fiata teraz będą robić nowe samochody elektryczne chińskie. To jest joint venture włosko-chińskie tak naprawdę, ale projekt samochodu jest z Chin. I robią to właśnie po to, żeby nie płacić cła, które za chwilę będzie nałożone na samochody z importu z Chin, bo Unia Europejska w ten sposób chce się bronić, Stany Zjednoczone też, ale można obejść te zasieki, budując fabryki wewnątrz Unii Europejskiej, bo to wtedy nie będzie import. Generalnie jak sobie patrzyłem dzisiaj rano na różne wykresy związane z eksportem niemieckim, bo to zawsze było te najważniejsze koło zamachowe niemieckiej gospodarki, to widać taki trend spadkowy właśnie mniej więcej od 2017 roku, jeśli chodzi o udział niemieckiego importu na ich rynkach zbytu w całym imporcie, czyli mówiąc inaczej, Niemcy stają się coraz mniej istotnym partnerem handlowym na tych rynkach, które są dla nich najważniejsze. Czyli maleje ich udział w imporcie w Chinach, maleje ich udział w imporcie w Stanach Zjednoczonych i to widać dość wyraźnie od mniej więcej 2017 roku. I zastanawiałem się, co tak właściwie się... Bo gdyby to było od 2020 albo 2022, to to łatwo pokojarzyć. W 2022 wojna, w 20 pandemia. A oni mieli szczyt w 17, czyli nie było wtedy mowy absolutnie o żadnej wojnie ani o żadnej pandemii. I zacząłem się zastanawiać, co takiego wtedy się działo w gospodarce światowej, że akurat wtedy Niemcy złapali ten szczyt i dalej już nie dali rady pójść wyżej. I przypomniałem sobie, że w styczniu 2017 roku prezydentem w Stanach został Donald Trump. On wygrał wybory w listopadzie 2016, objął urząd w styczniu 2017 i natychmiast zaczął wprowadzać swoją politykę protekcjonistyczną, czyli cła. I był też bardzo nieprzyjaźnie nastawiony wobec Unii Europejskiej pod tym względem. Głównie wobec Chin, ale wobec Unii też. Pamiętamy, że wtedy Unia zaczęła wchodzić w pierwsze konflikty właśnie na tym tle ze Stanami Zjednoczonymi, a w ramach Unii przede wszystkim Niemcy.
Jasne.
I być może po 7 latach wychodzi na to, że Trump im złamał wtedy ten model gospodarczy oparty na eksporcie i że oni potem, Trump potem przegrał wybory i jest zupełnie inna sytuacja, ale to im tam zostało, tak?
I teraz
Że już coś się skończyło i już się nie podnieśli.
to by mogło się zgadzać z tym, gdzie Deutsche Welle właśnie o tym też wspomina. Ten indeks IFO sugeruje, że zwycięstwo Trumpa byłoby złe dla niemieckiego eksportu. Oni to piszą teraz dokładnie.
Teraz kolejne zwycięstwo. No tak, tak.
To jest Monachijski Instytut Badań Gospodarczych. No i zapytali tych, których zwykle pytają i najbardziej ucierpiałą motoryzacja i przemysł farmaceutyczny. I to, co jest istotne też, trzymając się w ogóle tych badań nastrojów w Niemczech, to 1200 średnich i małych firm w Niemczech przepytanych. I wychodzi na to, że te nastroje są niemal depresyjne. Człowiek, który odpowiada za te badania, mówi wprost, że jak patrzą na wyniki, W kontekście zatrudniania, sprzedaży, konsumpcji, to wszystko siadło i ludzie, przedsiębiorcy, ci, którzy trzymali tą niemiecką gospodarkę, nie może w dużym przemyśle, ale w tym średnim też ważnym, mówią, że dzisiaj nastroje są takie jak na początku pandemii, kiedy nie było wiadomo, co się wydarzy.
Mhm.
Więc najgorsze z możliwych, mimo braku pandemii.
Tak, tak. Tutaj można przejść do kolejnego bardzo ważnego czynnika charakterystycznego dla Niemiec, czyli tej takiej ideologicznej, mam wrażenie, bierności rządu niemieckiego, bo ci wszyscy przedsiębiorcy nie wiedzą, co się dzieje, dlatego że rząd im nie mówi, co się stanie, bo nie chce brać odpowiedzialności ani przejmować kontroli nad tym, co się dzieje. Tak? Jak się popatrzy na dane dotyczące niemieckiego PKB, to tam najbardziej spadają inwestycje przedsiębiorstw, czyli przedsiębiorcy się boją, właśnie dlatego, że nie wiedzą, co się dzieje. Konsumenci niemieccy też robią krok w tył, bo też są troszeczkę wystraszeni i raczej oszczędzają. I w takiej sytuacji często bywa tak, że wchodzi na scenę państwo ze swoimi własnymi inwestycjami. Na zasadzie, skoro biznes prywatny nie chce wydawać, to my będziemy wydawać, żeby podtrzymywać ruch w gospodarce. Jak ta gospodarka znów się lepiej zacznie kręcić i prywatne firmy zaczną znów inwestować, to wtedy my się wycofamy, prawda?
To się wycofamy.
Czyli robią takie działanie, jak to się mówi, antycykliczne, żeby nie dopuścić do jakiegoś głębszego dołka. Niemcy tego nie robią. Niemcy widzą, że jest spowolnienie, no jest spowolnienie. I przez to to spowolnienie się pogłębia, ponieważ to wpływa właśnie na morale przedsiębiorców.
Tak.
Oni widzą, że tutaj nie ma żadnej wizji rozwoju do przodu. W związku z tym tym bardziej boją się i de facto ten efekt się potęguje wtedy, tak? A Niemcy mieliby w co inwestować, chociażby mogliby wyremontować swoją infrastrukturę. Ja wprawdzie dawno nie byłem w Niemczech, ale słyszałem od ludzi, którzy tam byli, że te autostrady już nie wyglądają tak dobrze jak 20 lat temu.
No, szczególnie na wschodzie, tak.
Tam się przydałoby się trochę wyremontować. Porty niemieckie wymagają nowych inwestycji.
No ale widzisz, no, lotniczy port będą rozbudowywać, tak.
Teraz pojawiła się informacja, że w porcie we Frankfurcie będą coś tam rozbudować, ale to jest jedna taka pierwsza informacja od wielu lat i jest wielki hałas od razu na ten temat. A poza tym ta inwestycja też jest relatywnie niewielka w tym Frankfurcie tak naprawdę, tak? Więc już nie mówiąc o wszystkich potężnych inwestycjach, które mogliby przeprowadzić w cyfryzację. Niemcy to jest w ogóle specyficzny naród, oni mają swoje przyzwyczajenia, oni wolą płacić gotówką, a nie kartą.
Jest sporo miejsc w Berlinie, gdzie masz zakaz zapłaty kartą, to prawda.
I jeśli chodzi o tak zwaną cyfryzację, w której Polska na przykład przoduje w Europie, bo my z kolei uwielbiamy wszelkiego rodzaju tego typu nowinki.
Też próg wyjścia był inny, nie?
No wiesz co, w tym...
My przeskoczyli, no jak słuchasz, nawet jak patrzysz na...
Znaczy, jeśli chodzi o nowe technologie, jak myśmy wchodzili w gospodarkę rynkową, to w ogóle jeszcze tych technologii nie było, więc start był taki sam wszędzie.
No w tym sensie mówię, ale Visa, Mastercard, wszyscy ci, którzy też przyszli do nas, ale też duże sieci kablowe nawet zwracają uwagę, że to, co się w Polsce udało, to myśmy przeskoczyli pewien etap, więc na przykład Telewizja kablowa może nie była traktowana jako subskrypcja, ale to był jednak pierwszy taki element do tego, że my tą digitalizację musieliśmy po prostu nadrobić, więc jesteśmy od razu na innym poziomie, a oni zgubili pewien poziom, mam wrażenie, i zatrzymali się w takim miejscu, które rzeczywiście patrząc po tych Niemczech, to jest wstydliwe.
A Niemcy... Mhm.
Ale chciałem powiedzieć, zostawiając gospodarkę, ale w sumie nie da się tego dzisiaj rozłączyć. To, o czym mówisz, czyli SPD, które trzyma się u władzy, ale w przyszłym roku są wybory i nie wiadomo, jak długo się będzie trzymał przy władzy. Teraz w jednym z landów, gdzie były ostatnio wybory, gdzie było duże ryzyko, że to skrajna prawica przejmie władzę, o 2 punkty procentowe SPD jednak wygrało, natomiast ludzie im powiedzieli wprost, słuchajcie, wygrywacie tylko dlatego, że tam jest skrajna prawica, nie dlatego, że macie pomysł, więc my chcemy, żebyście zajęli się gospodarką i uchodźcami, mieli w ogóle jakiś pomysł, a go nie macie, mimo że...
No to w Brandenburgii było. Tam... Tak, a poza tym szef tej partii w tym landzie jest akurat jakąś, czytałem o nim, jakąś niezwykle barwną i aktywną i lubianą postacią i tak właściwie to on osobiście te wybory wygrał. Ale on jest tylko jeden w tym landzie, a gdzie indziej... Nie no, SPD nie ma w ogóle żadnych szans na zwycięstwo w przyszłym roku w wyborach w Niemczech i jest raczej jasne, że do władzy wróci CDU, już bez Angeli Merkel. Nie wiadomo tylko, z kim to CDU będzie rządzić.
Tak.
Czy będzie, czy...
Zwykle z CSU rządziło, nie?
Tak, znaczy CSU też może dojść, oczywiście jak zwykle, ale to może być za mało. I Zieloni są w kryzysie, więc albo zrobią wielką koalicję z SPD, tak jak to się zdarzało, albo będą musieli przełamać się i wziąć do rządu AfD.
Zieloni już są w kryzysie. Zostaje, no właśnie, zwykle. Tylko właśnie o tym mówię, bo to AfD to jest ta skrajna prawica, o której mówiliśmy już nieraz, natomiast to, co się dzieje właśnie w gospodarce, to, że jest taki marazm, to, że tak jak mówiliśmy na samym początku, gdzie nie zerkniesz, to jest źle, to się odbija na wyborcach. I oni idą a to są idealne klimaty dla skrajnych, którzy zawsze powiedzą, no właśnie widzicie, to my wam teraz zrobimy coś jeszcze, my wam zatrzymamy imigrantów, nie będziemy się kłócić z Rosją, zróbmy z nią coś dobrego, to odżyje. I teraz to jest też paliwo do tego, żeby tak, a nie inaczej wyglądały wybory polityczne niemieckie.
Tak, chociaż Niemcy akurat nie byli nigdy jakoś tak specjalnie w stronę tą taką bardziej populistyczną przechyleni, bo oni też, to jest chyba kwestia, nie wiem, edukacji, wychowania, że oni cały czas mają tą żywą tą pamięć hiperinflacji z lat 20., która była już ponad 100 lat temu.
No ale...
I mają jakoś tak wdrukowane w tą głowę, że trzeba prowadzić politykę tak, żeby nie doprowadzić do zbyt wysokiej inflacji i aż przesadzają w drugą stronę w związku z tym i często znajdują się w takiej sytuacji, w której to nie inflacja jest problemem, tylko problemem jest w ogóle jakikolwiek wzrost gospodarczy. I dzisiaj znów są w takiej sytuacji. Mówiłeś, że cytując te informacje z Deutsche Welle, że ta pierwsza jest pozytywna, że im inflacja spadła do poziomu najniższego od paru lat.
Tak jest.
Tak. Generalnie to jest dobra informacja, ale w tym kontekście ona dodatkowo potwierdza, że gospodarka się słabo kręci, bo inflacja spada także wtedy, kiedy gospodarka siada kompletnie, prawda?
Nie żyje.
I Niemcy mieli swój epizod hiperinflacji w latach 20. XX wieku i Pamiętają to pewnie do dzisiaj, uczą o tym w ich szkołach i to był straszny moment. Natomiast 10 lat później mieli depresję, która przyszła do Europy ze Stanów Zjednoczonych i mieli deflację i nie kiwnęli palcem, bo się bali tej inflacji, powrotu inflacji się bali.
Mhm.
W związku z tym nie kiwnęli palcem, patrzyli, jak im się gospodarka załamuje, doprowadzili do potężnego bezrobocia i na tym wszystkim potem wyszedł kanclerz Adolf Hitler, prawda? I się okazało, że jest jeszcze gorzej niż przy hiperinflacji kilka lat później. W związku z tym ten ich potężny strach przed inflacją w przeszłości prowadził ich w bardzo złym kierunku.
Mhm.
I oczywiście nie chciałbym tutaj porównywać tego, co było wtedy i tego, co jest dziś, ale dzisiaj oni znowu idą w złym kierunku. Nie tak bardzo złym jak wtedy, ale nie w dobrym kierunku, ze względu na to, że właśnie boją się poluzować politykę fiskalną, bo luźniejsza polityka fiskalna prowadzi do wyższej inflacji, ale teraz akurat by im się przydała, bo by im troszeczkę rozkręciła gospodarkę.
Przydała. Sierpień to jest 1,9% inflacji, no to
No to trudno się tego obawiać, nie?
daj Boże.
Że jest 1,9.
To prawda, natomiast to jest ten klimat polityczny, który wynika z tego klimatu gospodarczego.
No.
Nie chcę dokładać teraz, bo rozmawiamy o Niemczech, chociaż to blisko siebie, ale mamy też skrajną prawicę i to taką, która powstała w ogóle założona przez byłych SS-owców w Austrii też, nie? Więc to jest ten klimat w Europie, który się zaczyna pojawiać.
No tak. I jest tak, ci przedsiębiorcy nie inwestują, bo się boją, bo państwo im nie pomaga. Konsumenci nie inwestują, bo konsumenci nie wydają, bo się boją. Tym bardziej nie wydają na kredyt, bo są stopy procentowe wysokie przecież w strefie euro.
Mm.
Teraz będą te stopy procentowe obniżane przez Europejski Bank Centralny. Może to troszeczkę pomoże, ale czy w przypadku Niemiec jakoś znacząco to zrobi różnicę, to trudno powiedzieć. I eksport też trudno, żeby znowu ruszył z miejsca, bo generalnie świat się zmienił i tak jak mówiłeś o chińskich producentach samochodów, no oni wygrywają konkurencję z Niemcami na wszystkich rynkach, ponieważ w Chinach pomiędzy producentami aut elektrycznych trwa wojna cenowa. Oni w ogóle mają nadprodukcję tych samochodów teraz, czyli robią ich tyle, że im się to nie mieści na ich własnym rynku, więc muszą to upychać na eksport gdzieś indziej.
Mhm, mhm. Mhm.
Dlatego te samochody na świecie chińskie są takie tanie.
Jasne.
Już mogliby sprzedawać je drożej, prawda? Nie muszą aż tak, ale jednak ta konkurencja między nimi prowadzi do zaniżania tych cen i w tym momencie producenci z Niemiec, czy z Francji, czy nawet ze Stanów Zjednoczonych, tak, znaczy poradzą sobie, jeśli dostaną takie same wsparcie od państw, jakie dostali Chińczycy w Chinach od rządu w Pekinie, bo to przecież też jest wszystko przy udziale chińskiego rządu.
Mogą liczyć tylko na cła Europy. Mm. Tylko wygraj teraz na gotówkę z Chińczykami. Na to, ile jesteś w stanie wpompować.
Niemcy mogliby wygrać, tylko muszą chcieć.
Hmm?
Tu brakuje woli politycznej, bo oni się boją tej inflacji i tego, że znowu sobie zdestabilizują gospodarkę, więc są jak najdalej od tego.
Mm.
Prędzej Stany Zjednoczone to zrobią, bo oni się tego akurat nie boją.
Czy jesteśmy w stanie?
Natomiast Niemcy mają właśnie ten ten defekt, który polega na tym, że są zbyt przestraszeni, jeśli chodzi o takie bardziej aktywne aktywizowanie gospodarki przez rząd federalny.
Czy jesteśmy w stanie na koniec powiedzieć coś optymistycznego o najbliższej przyszłości Niemiec? Myślę, że ta przyszłość powinna się zaczynać w 25, że już ten czwarty kwartał oni spisali na straty i już uważają, że nic się nie wydarzy, że mają taką stagnację, że hej, ale czy jest coś, co się może zmienić dla nich? Wybory w Stanach powiedzieliśmy tak, czyli żeby poprawiać sobie jednak eksport, to dobrze by było, żeby to nie Trump wygrał. Jedna z takich rzeczy.
No tak, ale jeśli wygra Kamala Harris, to ja nie wiem, czy to Niemcom pomoże. No nie pogorszy im, tak, ale to jest za mało chyba.
Czyli czekamy na wybory w przyszłym roku, ale też
Nie, może więcej firm powinni Włosi im przejąć. Tak jak <laughs> albo wiesz, albo Polacy.
nie wiem, czy akurat Włosi w przypadku banków się dobrze udało, natomiast myślę, że jak popatrzymy sobie na gospodarkę włoską, to jest to jedna też z tych, która oczywiście są różne obszary, ale też jak słyszę, to jest ta raczej zwijająca się.
Oni też, jeśli już mówimy serio o tym, co w przyszłości, oni też na pewno bardzo by chcieli zakończenia wojny na Ukrainie i żeby znowu gaz z Rosji płynął do nich. Chociaż też, bo często słyszę o tym czynniku, że tak właściwie gospodarka niemiecka się zawaliła, ponieważ zabrakło taniego gazu z Rosji, co jest prawdą. No ale taniego gazu z Rosji brakuje w całej Europie, a inne gospodarki się nie zawaliły.
Się nie zawalają.
Polska gospodarka też była mocno uzależniona od gazu z Rosji i jakoś sobie radzimy lepiej. I oni też zresztą, to nie jest tak, że w gospodarce niemieckiej nie ma gazu teraz. Przecież oni mają elektrownie gazowe, które funkcjonują. Oni kupują ten gaz dalej z innych źródeł.
Tak.
No radzą sobie jakoś. Trochę drożej go kupują, ale come on, to nie jest aż taka duża różnica, żeby położyć tak dużą gospodarkę. To nie jest jedyny czynnik. To jest jakiś dodatkowy problem. Gdyby on zniknął, to też nie będzie to oznaczać jakiejś nowej fali wzrostu w niemieckiej gospodarce.
To o jedną rzecz na koniec zapytam, skoro tak trudno jest nam znaleźć coś pozytywnego, bo wspomniałem i od lat sam sobie to wpajałem, słuchając różnych ekonomistów, że ci Niemcy to jest właśnie ta strategiczny nasz partner.
No bo to jest nasz partner, tak.
I teraz, skoro oni się mają tak słabo, to czy to widać już w naszych danych ekonomicznych, będzie widać w naszych danych ekonomicznych, czy spokojnie obejdziemy ich bokiem i damy sobie radę?
Słyszałem opinię ekonomistów z polskich banków, że ta teza o tym, że jesteśmy tak bardzo powiązani z niemiecką gospodarką, staje się coraz bardziej taką legendą i rzeczywiście 20 lat temu tak było, ale dzisiaj już sobie coraz lepiej radzimy bez Niemców tak właściwie. Nasz eksport do strefy euro jest cały czas bardzo ważny i kluczowy. I oczywiście nadal Niemcy są najważniejszym naszym partnerem handlowym, ale jednak jesteśmy w stanie znajdować sobie inne rynki zbytu i jakoś sobie radzimy także w sytuacji, w której z Niemcami nie jest dobrze. Chociaż oczywiście jeśli chodzi o nasz eksport, to on cierpi przez to, że dekoniunktura jest za naszą zachodnią granicą. My mamy to szczęście, że mamy zdecydowanie silniejszą konsumpcję i mamy zdecydowanie bardziej odważne rządy. I specjalnie mówię w liczbie mnogiej, bo tutaj tak właściwie niezależnie od tego, kto rządzi, to rządy w Polsce nie zachowują się tak jak rządy w Niemczech i jeśli jest potrzeba, to potrafią zachować się w sposób aktywny i ratować aktywnie gospodarkę wtedy, kiedy były takie momenty, że trzeba było ją ratować, więc my sobie radzimy bez Niemców, oczywiście i sobie damy radę bez Niemców, ale oczywiście z Niemcami byłoby nam łatwiej i wtedy ten wzrost byłby jeszcze szybszy, więc możemy trzymać kciuki za to, żeby się coś w tych Niemczech gospodarczo zmieniło na lepsze, chociaż powiem szczerze, że ja w to raczej nie wierzę.
Chciałem, żebyśmy doszli do tego momentu, w którym będziemy wyłączać kamery przy tym odcinku. Zamykamy wątek niemiecki. Ja chciałem powiedzieć, że akurat my jako podcast Ekonomicznie, patrząc po waszych humorach, jesteśmy w najlepszej koniunkturze, jaką można sobie wyobrazić. Pierwsze miejsce na liście w kategorii biznes jest dosyć mocne i jak się okazuje, nie jest w stanie go przynajmniej ostatnio, w ostatnich 2 tygodniach podważyć ani nikt z zagranicy, ani nikt z Polski, więc bardzo wam za to dziękujemy, no bo bez widzów, słuchaczy to właściwie co my sobie możemy zrobić? Pogadać, ponarzekać, prawda?
Mhm.
Więc dziękuję, panie Rafale.
Ja również dziękuję i pozdrawiam.
I wam też. I szacunek.
Tak.